Eucharystia jest źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego. Wydarzyła się historycznie 2000 lat temu, ale jest poza czasem i przestrzenią. Kiedy Jezus mówi, czyńcie to na moją pamiątkę, bierzcie chleb, to jest ciało moje, weźcie wino, to jest krew moja. Czyni to poza czasem i przestrzenią, wiecznym teraz. Kiedy mówimy na moją pamiątkę, pamiątka w języku greckim oznacza przede wszystkim obecność. Czyli Jezus mówi, czyńcie to na moją obecność. Za każdym razem, kiedy kapłan wypowie te słowa nad darami ofiarnymi, one staną się moim ciałem i moją krwią. Teraz. Najpiękniejszym pomysłem Jezusa było to, żeby każdy z nas w każdym pokoleniu miał możliwość uczestniczenia w męce śmierci i zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Tylko kapłan, który jest wyświęconym kapłanem w całej sukcesji apostolskiej od 2000 lat, ma moc przeistaczania w ciało i krew Boga, opłatka i wina. Ma moc sprowadzania Boga na ziemię. Tylko kapłan, który jest wyświęcony. Całe niebo będzie uczestniczyć teraz w przeistoczeniu, w męce i śmierci Jezusa na krzyżu. Jesteśmy przeniesieni wszyscy na Golgotę, kiedy kapłan nakłada ręce na kielich i patenę i wypowiada słowa: uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przychodzi przez kapłańskie dłonie Duch Święty i zamienia opłatek w ciało Pana, zamienia wino w krew Pana. Zapraszam więc każdego z Was do obejrzenia filmu pod tytułem Powołany, który, jak wierzę, zmieni serca tysięcy ludzi, którzy go obejrzą. Na to Was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Ten film jest filmem zupełnie innym niż te wszystkie, w których miałem dotychczas możliwość pracować, ponieważ ten film jest nie z natchnienia człowieka, ale mamy takie rozeznanie Ducha Bożego. A więc to ksiądz Piotr Śliżewski, taki pokorny kapłan, rozeznał, że to rzeczywiście on chce, żeby ten film powstał. A my tylko przyłożyliśmy swoje ręce do tego, żeby zekranizować to, co Pan Bóg chciał, żeby było nagrane.
To była rozmowa z księdzem Piotrem Śliżewskim, który po fali takich filmów, które kwestionowały postacie kapłanów, Zwrócił się do nas z prośbą, z taką propozycją, a nawet to było coś więcej niż propozycja, takie potwierdzone rozeznanie tego, że trzeba zrobić film i robimy film o kapłaństwie. Robimy film o kapłanach, o tym, taką pokazującą taką prawdę o kapłanach. Spotkaliśmy się z Jankiem Sobierajskim, podjęliśmy szereg rozmów, podczas których zaczęła się kształtować taka myśl, w jaki sposób pokazać film, który właściwie pokaże to, jak Pan Bóg działa przez kapłanów. A nic bardziej prawdziwego niż świadectwa osób, które doświadczyły rzeczywistej i spektakularnej przemiany właśnie tym kanałem Bożej łaski.
Film robiliśmy 3 lata, więc rzeczywiście to bardzo długi okres czasu, ale wszystkie dzieła Boże idą bardzo powoli. I widzę też, że Pan Bóg wybiera konkretnych ludzi do konkretnych rzeczy. My byliśmy świadomi tego, że takie dzieła idą bardzo powoli, że jest bardzo dużo trudności, są problemy z finansowaniem, ale wiedzieliśmy, że to też jest film Pana Boga. Kiedy On się za to bierze, to jesteśmy pewni, że to doprowadzi do końca. Gdyby była ludzka idea, to dawno byśmy machnęli ręką, ale wiedzieliśmy, że to Pan Bóg prowadzi ten film i rzeczywiście nigdy tej opatrzności nam nie zabrakło, choć było nieraz trudno, no ale dziś już jesteśmy w takim miejscu, że film puszczamy na cały świat.
Kiedy Janek wysłał mi scenariusz, bo to jest jakby taki warunek sine qua non tego, czy wezmę udział w projekcie, czy nie, to pierwszy raz mi się zdarzyło, proszę mi wierzyć, nie zdarza mi się to w ogóle, że nie miałem żadnych uwag do scenariusza. Mówię, kto napisał ten scenariusz? On mówi, Duch Święty. Ja mówię, no okej, no może pod wpływem, no ale to... On mówi, no ja, ale pod wpływem właśnie działania Ducha Świętego. Ja nie miałem żadnych uwag, po prostu ten scenariusz się sam czytał i to jest samograj. Więc powiedziałem, no, z największą przyjemnością wezmę w tym udział. Także to był duży prezent dla mnie od Pana Boga. Wszystkie świadectwa w filmie są prawdziwe i poruszające, ale to ostatnie chyba kobiety, która zawarła nieważny związek małżeński, której partner zachorował śmiertelnie, poważnie i przed śmiercią się nawrócił i ona na jego pogrzebie również się nawróciła. No to to chyba do mnie najbardziej przemówiło, bo to pokazuje, jak Pan Bóg z najbardziej pogmatwanych, poskręcanych ścieżek wyprowadza dobro i jak potrafi te ścieżki prostować. I tutaj w zasadzie historia wszystkich bohaterów pokazuje to, że człowiek może sobie, nawet wydawałoby się, że sytuacje są beznadziejne już, ale dla Boga nie ma nic niemożliwego i Bóg wyprowadza z największego upadku, z największego zła, wyprowadza dobro. Bo Bóg jest samym dobrym i miłością, więc doznanie tej łaski wiary, no to jest coś oczyszczającego, coś niezwykłego, że I chyba każdy z nas, kto tego doświadczył, jest powołany do tego, żeby się tym dzielić, bo chyba nie ma lepszej drogi do poruszania innych serc, jak opowiadanie właśnie o swoim własnym poruszeniu.
Jest tak, że Jezus ma moc zmienić życie każdego człowieka i zawsze na lepsze. I moje zmienił. Jeżeli moje zmienił, to zmieni tych ludzi, którzy to będą oglądać. I tego będą pragnąć. Zmiany życia, poznania Jezusa.
W momencie, kiedy najbardziej próbowano mi zablokować usta osobie, która pracuje w branży, w social mediach i wie, jak kłamliwie, do jakich celów można social media wykorzystać, dostałem propozycję podzielenia się jakby swoim świadectwem, z zapewnieniem wyretuszowania twarzy, przyciemnienia, modulacji głosu, ale w ułamku sekundy poczułem takie rozeznanie i mi jeszcze padło pytanie, czy wyrażam zgodę po wprowadzeniu pewnych takich modyfikacji utrudniających rozpoznanie. Powiedziałem, że nie, że to wtedy nie ma sensu, że albo wchodzimy na 100% i ja mówię o Bogu żywym, który zrywa kajdany i buduje nowe życie, życie wieczne, albo nie robimy tego wcale.
Pomyślałam, że chłopacy zwariowali, bo kompletnie uznałam, że nie mam predyspozycji aktorskich absolutnie żadnych, dlatego ta myśl w pierwszej chwili po prostu sprawiła, że powiedziałam absolutnie, ja się do tego nie nadaję. Ale rozmowa z Jankiem, który okazał się tak normalnym facetem, bez żadnego wysokiego C, tylko taka prostota, normalność, tak powiało Duchem Świętym, że po prostu się zgodziłam. I miałam momenty zwątpienia, ale dzisiaj nie żałuję, bo była to niesamowita przygoda, a przede wszystkim możliwość świadczenia o tym, że Bóg jest miłością i że działa poprzez kapłanów.
Jak się robi interesy z Panem Bogiem?
Wspaniale. To jest powołanie, to działa Duch Święty. Tak jak dzisiaj mówiłem na premierze, z Janka znałem dosłownie parę minut i ja wiedziałem, że chcę wesprzeć to dzieło. Wcześniej w biznesie nie ujawnialiśmy się z naszymi przekonaniami religijnymi. Byliśmy tacy, można powiedzieć, neutralni. A tutaj myślę, że to Pan Bóg spowodował, Duch Święty, że spotkałem na swojej drodze Janka i poczułem taką niesamowitą potrzebę uczestniczenia w tym jego dziele. I to jest piękne. To jest piękne i wierzę, że to jest wspaniałe dzieło ewangelizacyjne, tak potrzebne w dzisiejszych czasach tak zagmatwanych, gdzie trzeba pokazać młodym wartości i trzeba pokazywać te świadectwa, które są właśnie zawarte w tym filmie.
Ja dostałem telefon od Janka dosyć niespodziewanie.
Po roku od naszego pierwszego spotkania, taki mieliśmy epizod, gdzie żeśmy się poznali i zadzwonił do mnie po roku z propozycją, czy bym nie chciał dać świadectwa swojego nawrócenia.
Co na to żona?
Ja jestem jak najbardziej za tym, żeby mój mąż głosił to świadectwo, ponieważ jest piękne, zwłaszcza dla młodych mężczyzn, którzy zaczynają swoje życie, tak? Wchodzą w różne dziwne historie, złe towarzystwo. No, chciałabym, żeby każdy taki młody mężczyzna, oglądając to świadectwo, żeby zapamiętał sobie jedną rzecz, tak? Żeby nie warto zaczynać ze złem, warto zaczynać z Panem Bogiem.
Dwa słowa, które przychodzą wam pierwsze na myśl, kiedy myślicie o twórcach tego filmu.
Mogę ja powiedzieć? To są Boże wariaty.
Doświadczyliśmy rzeczy niesamowite. Ja zobaczyłem, co to znaczy płynąć na Bożej fali, takiej Bożej łaski. Po prostu to, co się działo, to przerastało nas. Zebraliśmy taką kwotę, która pozwoliła nam zamknąć część dokumentalną filmu w bardzo krótkim czasie, co było dla wszystkich zdziwieniem i pokazywało po prostu, że dla Boga to są rzeczy po prostu do zorganizowania. I to pomogło nam rozwijać film dalej. To nam pokazało, że starczy nam Bożej łaski na to, żeby zrobić fabularyzację, żeby jeszcze opatrzyć film warstwą fabularną, do której udało się zaprosić znakomitych aktorów, co mieliśmy okazję zobaczyć teraz.
Są sytuacje, których sam nie rozumiem. Opowiem wam pewną ciekawą historię.
W moim życiu dokonałem wielu przestępstw.
Przez wiele lat byłam zwolenniczką aborcji.
Zorientowałem się, że aby dalej tworzyć, musiałbym dalej być raniony.
Szczęść Boże.
Witam.
Daleko tu do was.
Żeby zarobić, trzeba się zmęczyć. Książę się tak nie czai, tylko wchodzi.
To już wszyscy domownicy?
I tak, i nie.
To znaczy? Dobry wieczór.
Zaczęłam szukać informacji o apostazji, żeby oficjalnie wystąpić z Kościoła katolickiego.
Mój bliski przyjaciel zorganizował wyjazd i spotkanie z księdzem egzorcystą.
Diagnoza lekarska była bardzo brutalna. Zostało mu od 3 tygodni do 6 miesięcy życia.
W końcu stało się coś, na co czekaliśmy długie 7 lat.
Jakby to wszystko mi Jezus zabrał i wybaczył mi.
Nie wierzę, to jest teatr.
To jest osobiste spotkanie z Bogiem.
Film Powołany już jutro o 18:55.
Zawód jak zawód.
Powołanie to powołanie.